No witajcie, no szukajcie, a znajdziecie. Nowy dzień, nowe możliwości i nowe poszukiwania. Tak. Dzisiaj będzie nas najprawdopodobniej czterech. Radek, Marcin, Łukasz z kanału Fortex Bortek. No i ja. Czyli szukajcie, a znajdziecie. No i ja już przygotowany. O, Radek jedzie.
Jest. No.
Dobra. Namakam. Zobaczymy, czy wczoraj była cieplejsza woda, kurna, na tym. Tutaj słońce nie zachodzi, kurna, nie dochodzi.
Serio? Nie, tu nie będzie słońca teraz, nie?
O, wlatuje woda.
Fajnie, nie? A ty masz trójkę tą piankę. To tobie zimno nie jest.
Ale buty mam szóstkę. <laughs>
Piątce jest, kurde.
Może tam warto iść.
Ale nie wiem, czy tam ja byłem. No, widać, że się kąpali. I wędkarze widać. Jak chciał.
O, ale zimna. Wczoraj była cieplejsza woda.
Ale widziałeś bestię?
Co miałem widzieć? Twoją bestię?
Bestię widziałeś?
No, stanęliśmy obok. Ale puszki od piwa tam w środku widziałem.
Co?
Puszki od piwa w środku widziałem.
A co?
No i dobra. Pierwszy sygnał. <laughs> Ja pierdolę, ja tak mogę robić, kurwa. Ej, srebrny <laughs> krzyżyk.
Nie żartuj w ogóle.
Ja pierniczę. Punce są. Radziu, już jest srebrny krzyżyk.
Pierwszy strzał.
Pierwszy strzał, srebrny krzyżyk. No jaki duży, kurwa.
Nie gadam.
Może ja tamtędy nie poszedłem.
40.
Stary jakiś, nie? Musi.
No, nowy nie, bo już taki, ale nie, jeszcze nie całkiem w panierce, nie? Ale nie był głęboko, bo na jedno sito. No nic, fajnie. Szukamy dalej. No nie wierzę, srebrny kolczyk. Zobacz to.
Ty tu wczoraj byłeś i sobie podłożyłeś.
Radek! Srebrny kolczyk.
Kapselek.
Srebrny? Kurna, skaczące 40. Parę. Aha. I mamy garaża. Wracaj tu do mnie. Gdzieś sobie odpłynął. Sygnał 4, 4, 5, czwórka, piątka znaczy się. I co to będzie? To będzie ta folia aluminiowa. Niestety. No cóż, na razie start był dobry. Dwa sreberka, ale teraz robi się mało sygnałów. Znaczy mało. Sygnały są, tylko nieciekawe. Jestem bogaty.
Żebyś z kraju nie uciekł czasem.
Kurwa, 10 groszy. 39, 40. No co? I mamy 1 grosz. Na szczęście. 21, 22. Będzie 20 groszy. No kurczę, i teraz się zdziwiłem. Bo zrywki to się nie spodziewałem. 54, 55. To zawsze jest 2 złote.
No ja mam teraz zawieszkę. Takie coś. Idziemy zobaczyć, co Marcin trafił.
Nie, to nie srebro. Co to będzie kurwa za druciarstwo? Raczej odpust.
Mi się wydaje.
Miedziuszka.
No widzisz.
Miedziuszka. No ale jest.
Ale jest. Drugi w sezonie.
No.
Skąd wiesz, że miedziucha?
Że srebro schowaj w kieszeni, nie pokazuj.
No.
Że srebro. No.
No nie, jest pomiedziane, wykończone miedzią.
Złoto.
Złoto w głupku.
Co to będzie, co to będzie? Matko boska, co to za moneta? Chyba jakaś ukraińska.
Czemu?
100 techre.
Co?
100 techre czy coś, to nie ukraińska. Takie coś. Takie coś. Takie coś. 100 techre. <laughs>
Żeby zobaczyć tylko.
Mamy jakąś zawieszkę. Marcin, ty musisz koło mnie chodzić, bo mi szczęście przynosisz.
Czemu? A co masz?
Jakąś zawieszkę, słoneczko. Ale to...
Odpust.
Ta.
No ale jest. Z nadzieją na przyszłość. Że jednak trafi się coś nieodpustowego.
Kurna, jakiś pająk mi po okularach chodzi.
To wejdę.
Jest szansa na... Już nie, już. Już się sygnał skaszanił. Teraz właśnie chciałem powiedzieć, bardziej na Polmosa.
I jest polmos. No hej, czas na podsumowanie. No to lecimy. Dzisiaj 3 zł 30 groszy. Tu okazuje się, że to jest 100 tenge. Jakaś obiegowa moneta z Kazachstanu. Kolczyk okazał się szajs z metalem. Tu tylko taka jakaś, nie wiem, zawieszka. I tu. No i fantem wypadu jest ten duży srebrny krzyżyk. Tutaj mamy kuncę. No, dalej wyostrz. Proszę. A was co? Zapraszam na grupy społecznościowe i do subskrypcji, aby nie ominęły was żadne kolejne odcinki serii Szukajcie, a znajdziecie. Na razie. Do następnego.